My już po bieganiu, ale dzisiaj zdecydowanie pogoda nie sprzyja, bo strasznie wieje i
I mi zmarzły ręce tak bardzo jak...
<laughs> Kostkowi zmarzły ręce tak bardzo. I tak udało się zaliczyć trzy kilometry. Ostatnio było pięć, nawet trochę ponad pięć, ale dzisiaj ani już kostka nie męczę, któremu w ogóle ciężko ujechać na tym wietrze. Rączki zmarznięte, ale ja też po prostu głowa taka. No więc dobrze, że chociaż trzy kilometry zrobiliśmy, tak? Taki poranny rozruch.
No.
Jedziemy na zakupki?
Tak.
A co na śniadanko byś sobie życzył, pani kolego?
Nie wiem.
Mm-hmm. Może rogalika?
Nie.
Rogalika?
No może być.
Tak, to jedziemy po rogalika, czy chcesz, wolisz owsiankę albo coś takiego?
Nie, rogalika.
No to rogalika. Wory pełno glutenu już mamy, buły i um, rogale, ale idziemy jeszcze, jeszcze serek wieluński pyszny, ale idziemy jeszcze do Lidla.
Ej. I bora.
Śniadanko pyszne zjedzone i wzięliśmy się za sprzątanie. Ja ogarniam łazienki, Kostek ogarnął swój pokój i teraz e, jest selekcja skarpetek, nie?
Najgorsze.
Najgorsze? Czemu?
Widzisz, ile tych skarpetek?
No tyle jest, taki się bałagan zrobił, nie? Zawsze trzeba łączyć w pary, jak się mm, przynosi ciuchy z prania i wtedy...
Chciałem skończyć.
Chciałbyś już skończyć?
No.
No, a już niedużo ci zostało. Zobacz, ile już ułożyłeś, jestem z ciebie mega dumna. Naprawdę, przepięknie. A ja teraz idę czyścić kibelek.
A, a mogę być, a mogę, albo nie, dobra.
Co, czy możesz? Powiedz.
Nic.
Nic? Już nieważne. Jedną ci pomogłam złożyć. Super, z jednej strony majciochy, z drugiej skarpetki. Ekstra, jestem z ciebie bardzo dumna, że tak ładnie sprzątasz. Buziaczek na, na pocieszenie. Idę myć dalej łazienkę, okej?
Okej.
Okej.
Miejsce na nowe buty zrobione. <laughs> Dom ogarnięty, posprzątany, nawet posprzątałam tą nieszczęsną półkę z butami. Kostek sobie zrobił um, porządek w swojej bieliźnie. Ja też jestem z niego dumna, bo wszystkie um, porozwalane skarpetki połączył w pary. Poukładał ładnie, więc super. Na obiad dzisiaj, tak jak mogliście zobaczyć na przebitkach, była rybka i warzywa na parze. I tak dawno nie jadłam na parze, a to ma tak, tak dobry smak ma to jedzenie. Ono jest tak pełne smaku, że mam wrażenie, że o wiele lepsze niż gdzieś tam w inny sposób przyrządzone, szczególnie warzywa. No brokuł był przedobry, więc na pewno wrócę do część, częstszego gotowania na parze, tym bardziej, że to jest bardzo szybkie, dwadzieścia minut i tak naprawdę wszystko jest zrobione, więc super. A teraz przyjechaliśmy do mamy mojej na kawkę szybką. E, przywiozłam jej jeszcze jakieś rzeczy, jakieś buty, których ja już nie noszę. Może ona będzie chciała, takie bardziej eleganckie, no bo ja wiecie, pilates, e, więc e, raczej na co dzień noszę się bardziej na sportowo. E, więc jeśli by chciała, to fajnie, jeśli nie, to nie. No i nadamy paczkę do InPostu, bo nie wiem, czy wy słyszeliście o tej akcji, ale teraz można e, oddać, e, oczywiście w dobrej jakości rzeczy, ciuchy, buty, zabawki, jakąś elektronikę, które już nie będziemy używać i wysłać InPostem za darmo do jakiejś fundacji. No i kilka rzeczy po kostku, które były dobre, to zapakowałam i wyślę.
Mamo?
Co tam, żabko? Okej, jedna paczka odebrana, druga z ciuchami nadana. Powiem wam, że to jest naprawdę fajne rozwiązanie. Wiadomo, że jakoś strasznych dużych ilości pewnie się tam nie wyślę, chociaż z, z drugiej strony te przesyłki są darmowe, więc jest to jakiś pomysł.
Dzisiaj cały dzień jestem mm, no make-up, no make-up. Jakoś mi w ogóle gardło boli. Zrobiłam sobie paznokcie. W końcu takie niebieściutkie, wiosenne. Nie są idealne, już o tej godzinie dwudziesta druga kończę. To nic nie jest idealne, jak się robi, ale są chociaż nowe, tamte czerwone, które miałam wcześniej, już miały taki odrost, że masakra. Powinnam jeszcze zrobić stopy, bo też są już w opłakanym stanie, ale to już nie dzisiaj, może jutro, a jak nie jutro, to za tydzień. <laughs> Bo weekend to jest jedyny czas, kiedy ja mam chwilę czasu, żeby w ogóle takie rzeczy ogarnąć. Samym pilatesem człowiek żyje, dlatego zrobiłam sobie dzisiaj trening siłowy w domu. Bo widzisz, jestem cała spuchnięta, całe oczy dzisiaj w nocy też mi tak zaropiały jak wczoraj.
Ja nie widziałem.
No, całe miałam spuchnięte i cała twarz mam spuchniętą. Aaa. Wiesz?
A. A ja też mogę.
Możesz. Ale zaraz, dobra?
Dobra.
Najpierw mama. Poczekaj, najpierw mama. O, ty też masz, ty masz... Dokładnie mamy to samo. Alergia. Ja już też dzisiaj tak zaczęłam kaszleć. Takim kaszelkiem. Mam oczy spuchnięte. Czekaj, to nie tak, to tak. Fajnie, na tym balsamie super się robi masaż, bo on jest taki, że się od razu e, nie wchłania. A łóżeczko pościelałeś? No, to pościelaj łóżeczko i ci dam.
Nie.
Szybciutko pościelaj łóżeczko i ci dam. No, ha, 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 ha. Ej, a to co? To tam pod spód, pod kołderkę. Piżamki i kocyk.
Możesz wrzucać, tylko trzeba go na kawałeczki pokro- tak po, wiesz, połamać tego banana. O, i teraz. Super. I co my robimy?
Bananowe placki? Jakby?
Nie, ciasto, takie brownie, tylko zamiast cukru dajemy banany, bo mamy dużo takich bardzo dojrzałych bananów.
No.
Jestem ciekawa, czy nam wyjdzie to ciasto z tymi bananami, bo kiedyś robiłam bez bananów, tylko ze słodzikiem i było okej. A teraz będzie zdrowsze z bananami, co?
Hmm.
Myślisz, że wyjdzie?
Myślę.
No dobra, no to już możesz wrzucić, tak. Super. Okej, włączamy. Jeszcze raz. <laughs> Piona. Po śniadanku stwierdziliśmy z Kostisiem, że zrobimy w końcu to brownie i wykorzystamy te banany, które nam tutaj zalegają już bardzo, bardzo dojrzałe. No i co? I przechodzimy do kolejnego etapu. Okazuje się, że nie mamy jajek, bo wszystkie zjedliśmy na śniadanie. Więc e, chłopcy ratują nas żabki w tych czasach, no nie ma co ukrywać. E, chłopcy poszli e, wyrzucić śmieci i właśnie po jajka, żeby zrobić to brownie, które jestem ciekawa, czy wyjdzie, bo wiecie, że ja po prostu i moje zdolności, e, jeżeli chodzi o wypieki, są kiepskie, bardzo kiepskie, ale kiedyś już to brownie robiłam, no tylko zgodnie z przepisem, nie dodając bananów i wyszło i było dobre, więc mam nadzieję, że tym razem też tak będzie. Więc jak przyjdą, dokończę ten przepis, wstawię do piekarnika, który już jest nagrzany i czeka, a ja uciekam pod prysznic, no bo yy, po tym treningu trzeba byłoby go wziąć. Ja w ogóle mm, nie trenuję w domu, znaczy nie trenuję w domu. W tygodniu w ogóle nie trenuję w domu, wszystko co robię to jest pilates, yy, ale czasami tak dla zmiany yy, trochę tego, co robię yy, i też żeby dać jakiś nowy impuls yy, swojemu ciału, no to albo właśnie biegam, albo sobie ćwiczę siłowo z jakimiś tam mniejszymi bądź większymi ciężarkami. To nie jest tak, że to jest co tydzień, regularnie. Zresztą bieganie widzieliście na poprzednim vlogu. Jeżeli chodzi o bieganie, to byliśmy tam e, dwa razy teraz, jak zaczęła się robić ta fajna pogoda, ja zimą nie lubię biegać. Więc to jest takie od czasu do czasu, ale fajnie się po prostu tak sprawdzić i zobaczyć gdzieś tam, w jakiej kondycji jest to nasze ciało, no bo pilates to jest coś, co robię codziennie i wiem, w czym jestem dobra.
Zobaczcie, jakie z Kostisiem zrobiliśmy korki kolorowe. Niebieskie, zielone, czerwone, pomarańczowe, żółte, złote, fioletowe.
Ale y, wiecie co? Wiecie co? Wiecie co? Bo, bo, bo zielony jest najwięcej.
No, jest dużo ich. Ale ogólnie wszystkich jest dużo. Jeszcze tutaj jestem ty, to nie są wszystkie twoje auta, Kostek, jeszcze.
Wiecie co?
A tutaj zobacz, fioletowy też niedołożony. Proszę te, te pomarańczowe jeszcze proszę gdzieś dołożyć.
Ja.
No ja. Zobacz, czerwony, ten duży, kosmiczny. Tu są, zobacz, ile tu jest jeszcze niebieskich. Raz, dwa. Widziałeś to? I czarnych jeszcze nie ułożyliśmy. A czarne może tu poukładamy, co?
Okej.
Bo czarnych też jest sporo i białych.
Okay.
I co jeszcze najważniejsze, używając Dysona, te włosy rzeczywiście one są takie ładne, wygładzone, a kiedy rozjaśniacie włosy, to też na pewno wiecie, że one się strasznie puszą. E, nawet jeśli macie super pielęgnację, to moje włosy i tak się bardzo puszyły podczas suszenia. A tutaj widzicie, ładne, wygładzone i jeszcze pokręcone. piętnaście minut, więc dla mnie czas. To brownie takie trochę cienkie wyszło, ale to dlatego, że mieliśmy za mało ciasta, a za dużą foremkę. Najważniejsze, żeby w smaku było pyszne, nie? Zakładaj bluzę, leć po kurtkę, idziemy na spacerek w tą brzydką pogodę.
Co?
Kurtkę, no idziemy na spacerek. Ale trzeba kurtkę zimową założyć, tata mówi.
Na spacer, to my przyjdziemy za pół godziny, a ty posprzątaj, ogarnij pokój w tym czasie.
A potem będę mógł wyjść?
Ogarnij pokój.
A będę mógł potem wyjść?
A z nami nie chcesz wyjść?
A ja chcę na rower wyjść. A wyjdzie się na...
Jak jest taka pogoda?
No.
Idź ogarnij pokój najpierw. Nie sądziłam, że jeszcze będę w tym sezonie zakładać kurtkę zimową, no ale trudno. Dobra, to sprzątamy tą naszą piękną tęczę z samochodzików. Ciuch. Wrzucamy po kolei. Po kolei czy wszystkie jednocześnie? No już nam końcówka została, co?
No.
Chcesz zmienić te plakaty na inne?
Mogę? Mogę?
Mm, tak? Znudziły ci się już?
Tak.
To zaraz ci pokażę, jakie mamy jeszcze i wybierzesz, ok?
Okej.
Tak, słonika. Na środku masz Konstanty, napis, literkę K.
To zdjęcie mogłeś mu wsadzić zamiast na przykład tego Konstanta.
I tam masz żyrafę.
Zaraz.
A tutaj mamy taką <coughs> tęczę.
Zdjęcie. Teraz to.
Teraz to. No dobra, to pójdzie. Co my tu mamy? A, tutaj są...
Dobra. B.
Tu jest tęcza. Taka. Z kropeczkami.
Fajne. A tu?
Ale czekaj, bo to nie wszystko. Taka żyrafka.
No. Okej.
I, i taki lew.
A to?
A to są tak. To są e, figury geometryczne.
Figury.
Pod spodem cyfry.
Jest.
Nie, trzeba się iść umyć. I tyle.
A na końcu są
Literki.
to co, literki chcesz teraz? I cyfry? I te?
Tak.
To?
Y,
To?
też to.
To wszystko? Te trzy?
No.
Te wszystkie trzy zamieniamy?
Tak.
Tak?
Po kilku miesiącach w końcu udało się sprzedać tą szafę i właśnie pan po nią przyjeżdża. Pożegnanie z szafą.
A ja się aktualnie uczę koreańskiego.
Pożegnanie z szafą.
Papa, szafo!
<laughs> W koń-, w koń-,
Tyle razy miałem problem, żeby w ciebie schować na odkurzacz.
no nie. W końcu będzie tutaj więcej miejsca i przejścia. Koniecznie muszę na to kupić ramkę, bo to jest super, ale no tak niestety się nie utrzyma, więc muszę kupić antyramę. Wolałabym gdzieś na miejscu, żeby już nie zamawiać przez internet. Może uda mi się znaleźć jutro, a jak nie, to zamówię przez internet i jeszcze mu to powieszę, bo to jest naprawdę piękne. I to jest ta właśnie praca po godzinach, której nie widać, czyli nawet w niedzielę wieczorem składam ręczniki do studia, żeby dziewczyny w poniedziałek miały czym się wycierać. Kostek, rozbieraj się, bo już jest późno. O, i tak końcowo wygląda ta fryzura i teraz mi się mega podoba, są takie delikatne fale. One się musiały trochę rozprostować, ale cały czas się trzymają. A ja się z wami już żegnam. Idę,
Czym się żegnasz?
no bo już skończyłam nagrywać tego vloga. Vloga. <laughs> Składam ręczniki na jutro, Kostek idzie się myć. Robię wieczorną pielęgnację i
Pamiętacie, a co to jest pielęgnacja?
pielęgnacja to jest zmycie z twarzy um, tam tego kremu, co mam nałożonego, umycie sobie i nałożenie kremu na noc. I teraz e, później sobie poczytam jeszcze książkę, idę cię położyć spać, a później poczytam sobie książkę. I taki plan przed spaniem. Także dziękujemy serdecznie za spędzenie z nami niedzieli.
Ej, mama, mama,
Już, kochanie, tak?
czy, a jak się myję, to chwilę tam mogę zostać?
Nie, bo już jest późno, rzadko, a jutro idziesz do przedszkola.
A chwileczkę, a chwileczkę.
Dziękuję Wam serdecznie za... Misiaczku, zaraz, dobrze? Dziękuję Wam serdecznie za spędzenie z nami niedzieli i do zobaczenia już w kolejnym filmie. Pa, pa!